Dobrze, moi państwo. Witajcie w grze Gothic. Komentuje Filip H D. W dzisiejszym odcinku zapraszamy. Witajcie, to już kolejny odcinek Gothica, z tej strony Filip H D. No i co? Musimy teraz iść na cmentarzysko orków, to... Właściwie to bardzo Kor się znowu na mnie ryczał strasznie. Musimy teraz iść do Korangara. On nie będzie zadowolony na pewno. Dobra, spadamy. Płyniemy. Już idziemy.
Myślałem, że to się skończy.
Kolejny dzień i znowu to samo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ale marudzi. Kolejny dzień i znów to samo.
Wątpię, żeby to się
Adam Y'Berion zasnął. Dobra. Dla pewności też czy mamy zioła.
Na to, co mówisz.
Mamy kocianki tylko, ale... No, Konarga.
Ludzie.
Może?
Lepiej się...
Od
Byłem na
Czekaj, lepiej się
razu wiedziałem, że będą
cmentarzysku orków.
w nic nie
kłopoty.
Tam nic nie ma.
pakować.
Ani śniącego, ani znaku, nic.
A co z Balem, Lukorem i
Nie
Może.
strażnikami?
chciałbym być teraz w jego skórze.
Wszyscy zginęli.
Zginęli? Ale dlaczego? Co się stało?
W jaskiniach aż roiło się od orków.
Może.
Wybili straż świątynną do nogi.
Jeśli myślisz, że...
Tylko ja i Bal Lukor wyszliśmy z tego cało. Ale nagle Bal postradał zmysły.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wrzeszczał, że śniący kazał mu mnie zabić i zamierzał wykonać to polecenie.
Najwyraźniej nie mógł się pogodzić z niepowodzeniem
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Zachowaj to dla siebie.
swojej misji.
Inni nie powinni wiedzieć.
Nie wierzę, żeby błogosławiony wpływ śniącego mógł go popchnąć do tak brutalnego działania.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To nie może, nie może!
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nieważne. Najważniejsze, że zamiar Bala Lukora się nie powiódł. Teraz naszą jedyną nadzieją jest Y'Berion.
Załatwiało się inaczej.
Co słychać u jaśnie oświeconego?
Ludzie zawsze gadają.
Nie budzi się i z godziny na godzinę jest coraz słabszy.
Mam już dość tej paplaniny.
To się już więcej nie powtórzy.
Wiem, jak można go zbudzić, ale potrzebuję twojej pomocy.
Co mam zrobić?
Przynieś mi pięć najmocniejszych ziół uzdrawiających, jakie można znaleźć na
To nie mój problem.
Pogadajmy lepiej
bagnach.
Tak długo,
o czymś
Śpiesz
jak mnie to
innym.
się.
nie dotyczy.
Dobrze, można tutaj zrobić?
Jeśli
Gdzie mogę znaleźć
Tylko zachowaj to dla
myślisz, że...
te zioła?
siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Poszukaj na bagnach za obozem.
Tak
Nie było.
Musisz się
długo, jak mnie to
Lepiej się do tego nie mieszać.
zapuścić dość daleko, więc uważaj na błotne węże.
To nie mój problem.
I nie trać ani chwili. Idź już.
Nie powinieneś wierzyć we...
Dobrze.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Szybko muszę iść. Mam jakieś wywary? O, nie mam. Muszę wziąć pięć najmocniejszych, takie, gdzie znajdę, albo
Ludzie zawsze gadają.
zapiszę to w...
Kolejny dzień i znowu to samo.
Znowu to kolejny dzień. Dobra, zapiszę osiemdziesiąty ósmy.
Musisz uważać na...
Ojej.
Kiedyś takie sprawy załatwiało.
Lester. Ale pamiętajcie, kiedyś sobie grałem w to obsadzenie, może teraz to usunę. O, przepraszam, myszka mi się zblądowała. Ojeju. No dobrze. Chodźmy już. Hmm. Takie zielono-pomarańczowe musimy zbierać. Dobra, ale do tego guru się nie wolno odezwać, bo to jest bluźnierstwo. Tak samo jak... Nie powiem wam. Czemu się skradam? O, takie coś zbierać. Mm. Ale... Uciekać! Uwaga na błotne węże. Ojej, już zabił się. O nie, tam idzie.
Idzie do mnie, muszę uważać. To jest jakiś znak. E, tu przepisy nie bijemy. O nie. O, właśnie taki byśmy zbierali. Są też mniejsze i większe. Omijaj. O nie, idą do mnie. Szybko uciekać. No, mamy najmocniejszych więcej niż pięć, mamy siedem. A tam idą do mnie. Cóż, może jeszcze zrobimy coś, jak będzie czasu. Pewnie jakieś pięć minut minęło. Albo niedłu-, niebawem dziesięć. Gdzieś tam pięć minut jak wyruszyliśmy po zioła. Teraz niedługo dziesięć, a teraz, ale jeszcze. Głupie są błotne węże. Ganiają i zabijają. Ale tych ziół uzdrawiających nie jedzmy. Ale chyba Y'Berion tak umrze pewnie. Ale zobaczmy. Nie mogę wam tego zdradzić. Musicie się sami dowiedzieć. Idziemy teraz do świątyni. Wyleczyć Y'Beriona. Zapiszmy tą grę. Może tą zabawę już zlikwiduję. osiem, dziewięć. Będę jakieś mieć sto slajdów, slotów. A jeszcze skończę grę. Nie skończę gry już.
Ludzie zawsze gadają.
Już świątynia
Pogadajmy lepiej o czymś
Nie
blisko.
innym.
chciałbym być teraz w jego skórze. Chciałbym być teraz w jego skórze.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Zachowaj to dla siebie.
Inni nie powinni wiedzieć.
Mam już dość tej...
Zawsze to samo.
O.
Jeśli myślisz, że...
Jesteśmy.
Lepiej się do tego nie mieszać. Mnie to nie dotyczy.
Mam już wszystkie uzdrawiające zioła dla Y'Beriona.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra robota.
Jeśli myślisz, że...
Y'Berion zbudził się na chwilę tuż przed twoim przybyciem.
Powiedział coś?
Zbyt wiele są kłopoty.
Tak. Powiedział, że śniący nie jest tym, za co go uważamy.
Ludzie zawsze gadają.
Pod żadnym pozorem nie wolno nam go zbudzić.
To nie było zbyt mądre.
Pozostaje nam tylko mieć nadzieję, że dla biednego Y'Beriona nie jest jeszcze za późno.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Uwaga, co będzie?
Y'Berion nie żyje.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nasz duchowy przywódca odszedł w zaświaty.
O czymś innym.
Nawet twoja błyskawiczna pomoc nie mogła zapobiec jego śmierci.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
I co teraz będzie?
Zawsze ufałem
W
Tylko zachowaj to dla
Y'Berionowi.
dzisiejszych czasach na
siebie.
Tuż przed
nikim nie można
Inni nie
śmiercią kazał nam
polegać.
powinni
upatrywać
Od co?
wiedzieć.
nadziei ocalenia w planie ucieczki opracowanym przez magów wody.
Dlatego
Tak długo, jak
W tej
powinniśmy wesprzeć magów
mnie to nie
historii musi być jednak
wody w ich
dotyczy.
ziarno prawdy.
dążeniach.
Przyda się im kamień ogniskujący i almanach, ale te są wciąż w rękach
Pewnie masz rację.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Cor Kaloma.
A gdzie jest Cor Kalom?
W gniewie zebrał oddział strażników świątynnych i wyruszył na poszukiwanie śniącego.
Lepiej się do tego nie mieszać. Mam już dość.
Niech to szlag. I jak teraz odzyskamy kamień ogniskujący?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Zdaje się, że kamień i księga są wciąż w jego laboratorium.
Zawsze to samo.
Masz tu klucz do skrzyni.
Ludzie zawsze gadają.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Chcesz zostać silnym wojownikiem, więc to
Inni nie powinni wiedzieć.
Może.
chwalebne, ale ja poświęcam mój czas tylko...
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Może.
Jeszcze coś!
Tak.
Weź tę magiczną runę jako symbol
Nie powinieneś
Jeśli myślisz,
naszej
wierzyć we wszystko.
że...
wdzięczności za twoje dokonania.
Się już więcej nie powtórzy.
Pozwoli ci ona w dogodnej chwili przeteleportować się na świątynny dziedziniec.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Dziękuję.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobra.
To się już więcej nie powtórzy. To samo.
Y'Berion niestety nie żyje.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
A poza tym dziesięć minut odcinka
Jeśli myślisz,
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
minęło. dziesięć już ma minąć.
To się chyba nigdy nie skończy.
Jeśli myślisz, że...
No i co?
Nie powinieneś To się chyba nigdy nie skończy.
Idziemy teraz do Cor Kaloma. Po klucz wziąć almanach i
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
ten almanach i kamień ogniskujący.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
A w następnym odcinku będziemy zbierać na, na pozostały kamień ogniskujący. Zebraliśmy pewnie w klifie i musząc przy klasztorze, kanioniu trolli, pod kręgiem i tam.
Lepiej się do tego nie mieszać. Pewnie masz rację.
Dobra, nie ma go. Otwórzmy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wciąż jest kamień i almanach.
No dobrze.
Myślałem, że...
Zachowaj to dla siebie.
Może teraz chodźmy do tego
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Korangara. Zapiszę jeszcze tą grę. Będzie ciekawa misja. Już trzeci poziom, rozdział. Dwunasty.
Ludzie zawsze gadają. Wiedziałem, że będą kłopoty.
Może.
O, już odszedł.
Musisz uważać na to, co mówisz przy ob.
Pewnie masz rację. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zawsze to samo.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ej, czemu skradam się? Dobrze, skoro go nie ma... Dobra. Nowego obozu. Dobrze. Najpierw pójdę do starego obozu, a potem do nowego. Zrobię cięcie, dobrze? Jak spotkamy się w starym obozie, to póki zrobię cięcie, co?
Myślałem, że to się skończyło już. Musi być jednak
No już jesteśmy w nowym, w starym obozie. Jesteśmy już w starym obozie.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
No i tam znów będziemy musieli mijać tego wrzoda, który
Zapewne masz rację.
Skończ tę paplaninę, co?
będzie chciał ze mną ganiać. Dobra, jest dziesiąta,
Nie chciałbym teraz być w jego
W tej
może
skórze.
historii musi być jednak ziarno prawdy.
obstawię... Czy może uda mi się z nim obstawić? Jeśli tak, to...
Zapewne masz rację.
To się chyba nigdy nie skończy.
A z Kati mogę porozmawiać?
Zag...
Wierzyć we wszystko.
Chciał... Przecież teraz najbliższy...
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Prze... Problem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
No cóż.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Po prostu jeszcze nikt nie walczy pewnie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Kati organizuje walki.
Lepiej się w nic nie pakować.
Dobra. Można z turystem pogadać?
Zag...
Może.
Nie chciałbym być teraz w jego
Niektórzy nigdy się nie
Dobra, nie ma tego.
skórze.
Jeśli myślisz, że...
Lepiej się do tego nie mieszać.
Myślałem, że to się skończyło.
Chodźmy do Gomeza.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Potem zrobię kolejne cięcie i idę,
Inni nie powinni...
Zawsze to samo.
po cięciu idę do nowego obozu.
Zawsze to samo.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Witaj!
Dobra, pomyślałem, zdam ci raport.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Kruk.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Witam.
Pomyślałem, że zdam ci raport.
To dobrze.
Ziarno prawdy.
Lubię być informowany na bieżąco.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Rytuał wielkiego przyzwania już się odbył.
Dobrze się spisałeś.
Mam już dość tej paplaniny.
Ludzie zawsze gadają.
Przepuść mnie!
No o co ci chodzi? No dobra.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tamtych mieczy nie wolno dotykać. Nawet dlatego
Mam już dość.
To się już więcej nie powtórzy.
Chodźmy do nowego obozu. Robię cięcie.
Od razu wiedziałem, że
Lepiej się
Spotkamy się w nowym obozie, dobrze?
będzie kłopot.
No już jesteśmy w nowym obozie. No dobra, jesteśmy tutaj przy nowym obozie.
Hej, ty! Dlaczego tak się skradasz?
Wystraszyłeś mnie, a dlaczego tutaj się skrada właśnie?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No. Po co? O cholera. Goblin ożył! Ja go zaraz zatłukę. Jak tu się dostał?
Mam już dość.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Właśnie to było o!
Tej historii.
No dobra, trzeba będzie ominąć Lewusa, bo nigdy nie dajemy butelek wody.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. To nie mój problem.
Co to? O, to jest Gorn!
Ach, to ty! Mój przyjaciel z obozu na bagnie Lester doniósł mi o twoich dokonaniach.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jak na kogoś, kto jest tu od niedawna, zaszedłeś całkiem daleko.
Parę razy zaszedłem nawet na skraj własnego grobu.
W dzisiejszych czasach.
Mam ważną wiadomość dla magów wody.
W takim razie powinieneś zgłosić się do Saturasa, to najwyższy z magów wody. Jak go znam, siedzi teraz nad jakąś magiczną księgą albo czymś w tym stylu. Ale niezależnie od tego, jak ważne są wieści, które przynosisz, strażnicy z górnego poziomu nie pozwolą ci się z nim zobaczyć.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
A nie mógłbyś się za mną wstawić?
Ja nie, ale Kronos, strażnik Rudy, może udzielić ci pozwolenia na spotkanie z Saturasem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Gdzie znajdę tego strażnika rudy?
Musi być jednak naprawdę.
Idąc stąd, trafisz na wielką jaskinię mieszkalną, niedaleko tamy. Kronos przebywa zwykle obok kraty broniącej dostępu do kopca Rudy. Ale to nieco arogancki człowiek. Będziesz musiał go jakoś przekonać, że twoja wiadomość jest naprawdę ważna. Do zobaczenia!
Chowaj to dla siebie.
Może to jest jakiś opiekun, więc chyba jak go uderzę, to on zabije mnie.
Pewnie masz To nie mój problem.
Nie, on mnie nie bije. Dobra, dosyć tych żartów. To jest mój opiekun właśnie. Opiekunowie to tak nie biją. Przepraszam.
Ojeju, ale błąd. Czekajcie. Już jesteśmy. To było tak jakby pip, jakby jak w telewizji. Mogą ustawić na sygnał. Dobrze. Brak sygnału. Tam jeszcze Mordrak. To mi nie było tylko.
Może?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Chodźmy najpierw do Kronosa. Zapiszę sobie tą grę. dziewięćdziesiąt cztery.
Może.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Jest Kronos. Pogadam z nim.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Mam ważną wiadomość dla Saturasa.
To się już więcej nie powtórzy.
Cóż może być tak ważnego, byś miał przeszkadzać naszemu wielkiemu przywódcy w jego badaniach?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Może weźmy Y'Berion do poprzednia.
Y'Berion, duchowy przywódca Bractwa Śniącego, nie żyje.
Co? Jak to się stało?
To się już więcej nie powtórzy.
Bractwo przeprowadziło rytuał przyzwania Śniącego. Wygląda na to, że Y'Berion nie był w stanie wytrzymać tak wielkiego obciążenia.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To smutna wiadomość. Na Y'Berionie zawsze można było polegać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ale to jeszcze nie powód, żeby przeszkadzać Saturasowi.
Pewnie masz rację.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
A inne? Guru.
Guru zorientowali się, że oddawali cześć
To nie mój problem.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
potężnemu demonowi z piekła rodem.
Raptem doszli do wniosku, że śniący jest demonem?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To mi wygląda na kolejny szalony pomysł ludzi z bractwa, ale...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Gdyby okazało się, że mają rację, cała kolonia znalazłaby się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Powtórzysz tę informację samemu Saturasowi. On zdecyduje, co nam wypada czynić.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można
Gdzie znajdę Saturasa?
Wejdź na wyższy poziom.
polegać.
To się chyba nigdy nie skończy.
Powiedz strażnikom, że pozwoliłem ci przejść. Hasło brzmi Tetriandoch.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Saturasa znajdziesz przy wielkim pentagramie.
Zawsze.
W zasadzie się stamtąd nie rusza. Cały czas obmyśla sposób na wysadzenie kopca rudy.
Jeśli myślisz, że...
Dobra. Hasło brzmi Tetriandoch.
Mam już dość tej paplaniny.
Tetriandoc. Ty, e, ty, I, N, D, O, C.
Myślałem, że to się skończy.
Zapiszmy tą grę. Ojej.
Wiesz, dokąd leziesz?
To nie było zbyt mądre.
Nie, dokąd?
To droga do siedziby naszego przywódcy, Li.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Pewnie masz rację. Jeśli myślisz, że...
Dobra, nieważne, ja nie chcę. Dobra, zapiszę grę.
Może?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Od razu
W dzisiejszych
Stać!
wiedziałem, że będą kłopoty.
czasach na nikim nie można polegać.
Nikt nie przejdzie bez podania hasła!
Gadajmy lepiej o czymś innym.
Dobra.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot,
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Tetridano.
chciałbym być teraz w jego skórze.
inaczej.
Dobra, to weźmy.
Tylko zachowaj
Masz rację.
Hasło brzmi Tetriandoch.
Zawsze.
Zgadza się! Możesz przejść!
To nie mój
Dziękuję.
Jeśli myślisz, że...
problem. Myślałem, że zawsze to samo.
Dobra, Saturas. Mogę?
Mam ważne wieści z obozu bractwa.
Jeśli Kronos pozwolił ci mnie odwiedzić, musiało się stać coś naprawdę ważnego.
Y'Berion nie żyje. Zginął podczas rytuału przyzwania śniącego.
Y'Berion martwy? To złe wieści. Bardzo złe. Kto teraz przewodzi bractwu? Czyżby ten zbyt ambitny, jadowity wąż Cor Kalom?
Nie, Kalom wyrzekł się bractwa. Zabrał ze sobą kilku strażników świątynnych. Nikt nie wie, dokąd się udali.
Jak to możliwe? Był najważniejszym członkiem bractwa zaraz po Y'Berionie.
Pewne wydarzenia uświadomiły wszystkim guru, że droga, którą podążali, była błędna. Ich rzekomy Bóg okazał się niszczycielskim demonem. Pod wpływem śniącego jeden z guru próbował mnie zgładzić, mimo iż kilka chwil wcześniej ocaliłem jego życie. Cor Kalom był jedynym guru, który nie chciał uznać prawdziwej natury śniącego. Właśnie dlatego opuścił obóz na bagnie.
Rozumiem. Cóż, przynajmniej tutaj mamy trochę szczęścia. Kor Angar to dobry człowiek, twardy, ale uczciwy. Jeśli ktoś może zapobiec całkowitemu rozpadowi bractwa po tej katastrofie, to właśnie on.
Dobra. Almanach.
Mam ten almanach. Y'Berion wykorzystał go do naładowania kamienia ogniskującego.
Świetnie. Wiedza zawarta w tej księdze pozwoli nam naładować pięć pierwotnych kamieni ogniskujących. Wezmę ten almanach.
Dobra.
Mam tu ten kamień ogniskujący.
Trzymasz w ręku klucz, który może nas wyzwolić z kajdan niewolnictwa. To jeden z pięciu kamieni ogniskujących, które wykorzystywano podczas tworzenia magicznej bariery. A my z pomocą tej samej siły ogniskującej zniszczymy wielką magiczną barierę.
Ale czy do tego nie będzie potrzeba potężnego źródła magicznej energii?
To prawda. Dlatego przez te wszystkie lata gromadziliśmy rudę, zamiast wymieniać ją na towary z zewnętrznego świata. Jak zapewne wiesz, każdy kawałek rudy zawiera niewielki ładunek energii magicznej. Mamy nadzieję, że wyzwalając jednocześnie cały potencjał zgromadzonego przez nas kopca, będziemy w stanie zniszczyć barierę.
To chyba dość ryzykowne.
Eksplozja energii magicznej może zniszczyć wyłącznie twory utworzone lub zmodyfikowane przy użyciu magii. Nie istnieje żadne zagrożenie dla istot ludzkich.
Proszę, oto kamień ogniskujący. Mam nadzieję, że wasze plany związane z detonacją kopca powiodą się.
Co teraz zrobicie z tym kamieniem i almanachem?
Nic. Najpierw musimy odnaleźć pozostałe cztery kamienie ogniskujące.
Właśnie.
Niestety nie trafiliśmy jeszcze na ślad żadnego z kamieni.
Mógłbym spróbować odnaleźć brakujące kamienie. Koniec końców, mnie też zależy na wydostaniu się z tej kolonii.
Muszę cię ostrzec. Te poszukiwania mogą się okazać równie trudne, co i niebezpieczne. Konflikt ze starym obozem zaostrza się z dnia na dzień. Nie mogę ci nawet przydzielić eskorty najemników. Będziesz zdany wyłącznie na siebie.
Cóż, to mi nie pierwszyzna. Jakoś sobie poradzę.
Twoja pewność siebie dobrze o tobie świadczy, ale przyda ci się kilka przedmiotów. Weź tę mapę. Jest dość stara, ale zaznaczono na niej oryginalne rozmieszczenie kamieni ogniskujących w chwili tworzenia bariery. Ten zwój magiczny pozwoli ci błyskawicznie przenieść się do naszego obozu. Na koniec powinieneś jeszcze porozmawiać z Riordanem. To człowiek, który przygotowuje magiczne wywary dla naszego obozu. Znajdziesz go w jego chacie, tutaj, na najwyższym poziomie. Obyś wrócił cały i zdrowy.
Dobra. Zaraz musimy kończyć, bo już długo minęło. Chodźmy do Riordana.
Przysyła mnie Saturas.
Ach, chodź bliżej. Już mi o wszystkim doniesiono. Proszę, weź to. Znajdziesz tu najróżniejsze wywary.
Dzisiejszych czasach polegać. Od co?
Teraz możesz już ruszać na poszukiwanie kamieni ogniskujących. Jesteś naszą jedyną nadzieją.
To nie było zbyt mądre.
Dobra. No bo jakie to wywary?
Zawsze to samo.
Uhoho! Zwinności.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Może napije się siła i zręczność.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobrze, to jest mapa Saturasa. Dobra.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Po prawej stronie już zdobyliśmy, to teraz musimy dwa na górze, jeden po lewej i po, na dole. Dobrze, no to na tyle było w dzisiejszym odcinku, tak? No i co, widzimy się w kolejnym, więc trzymajcie się, cześć!